To z kości szybka wrzutka dziś na stole Brian Boru, czyli najnowszy tytuł od wydawnictwa Portal, a autorstwa Peer Sylvester, czyli kolesia odpowiedzialnego za rewelacyjne King is Dead, który jest tu bardzo odczuwalny. Ponownie jesteśmy na wyspach. Tym razem będziemy bronić się przed najazdami wikingów. No i oczywiście starać się przejąć kontrolę. Wszystko to tutaj będziemy robić sobie za pomocą takich dużych tarotowych kart, które będziemy pozyskiwać poprzez drafcik. No i pierwsza osoba będzie decydowała na, zasad-, na podstawie koloru karty, którą zagra, o jakie miasto walczymy. Czyli dla przykładu ja na przykład zagram kartę czerwoną jedenaście i wybieram sobie czerwone miasto, o które walczymy. No i teraz po kolei wszyscy gracze będą zagrywać kartę. Jak w trick-takingach będzie ważny tu kolor, ale tylko jeśli chcemy jakby rozdanie wygrać. Bo teraz e, kolejny gracz może zagrać dowolną kartę, ale jeśli zagra na przykład dwadzieścia trzy żółtą, to mimo wszystko on i tak nie zwyciężył. Ma wyższą wartość, ale nie w kolorze. No chyba że ktoś zagra białą, która jest jokerem o wartości dwadzieścia. I w tym przypadku to ten gracz te rozdanie wygra. Co za tym idzie, to ten gracz swój żeton postawi w tym miejscu. No i wygra jakby te miasto. Ale oprócz tego, jeśli wygraliśmy, no to będziemy wykonywać sobie akcje, które znajdują się do góry, czyli w tym przypadku mogę postawić jeszcze gdzieś miasto, tylko musi być one połączone z drogą z jednym już moim miastem. No i dostaję dwie monety. W tym przypadku wyższa wartość, też miasto, ale to ja muszę dwie monety zapłacić, jeśli nie, to będę wycofywał się na torze punktacji. Natomiast wszyscy pozostali gracze, którzy no nie wygrali tego rozdania, będą mogli wykonać jedną z akcji, które znajdują się na dole karty. No i tak na przykład tutaj będzie można postawić miasto, dostaniemy dwie monety, ale samo postawienie będzie nas już kosztowało pięć. Oprócz tego będziemy mogli iść e, jeszcze w trzy różne dziedziny, w walkę, e, wpływy na dworze i w kościele. No i jak wygląda walka? Będziemy za te tutaj toporki zabierać zasoby, e, czy właściwie te trofea wikingów i zbierać u siebie, które będziemy zaś rozpatrywać na koniec danej rundy. Jeśli chodzi o wpływy, no to będziemy po prostu tu poruszać się naszymi znacznikami. Przy czym nie możemy wejść na kogoś. Jeśli chcemy przeskoczyć jedno pole, to musimy móc za to zapłacić. No i wreszcie będziemy też nasze znaczniki kłaść tutaj w ofierze dla kościoła. No i po rozegraniu wszystkich tych kart, po wykonaniu naszych akcji będziemy tu rozpatrywać, co się dzieje. No i w kościele będziemy sprawdzać, kto ma najwięcej e, żetonów tego wpływu tu. Ta osoba dostanie taki krążek, którym będzie mogła wzmocnić gdzieś swoje miasto. Dzięki temu miasto już nie ma siły jeden, a siłę dwa, co będzie istotne w sprawdzaniu, kto ma przewagę na danym terenie. Dalej ta osoba dostanie też znacznik pierwszego gracza, no i usunie wszystkie swoje znaczniki. Następnie z tego, co zostało, sprawdzamy. Osoba, która będzie miała najwięcej, dostaje jeden punkt, traci jeden znacznik. Następnie, jeśli jeszcze ktoś ma cztery lub więcej tutaj tych znaczników, też dostanie takie wzmocnienie, no i usuwa wszystkie krzyże. Na tym torze dostaniemy rzecz, która znajduje się po naszej lewej. No chyba że jesteśmy pierwsi, przeskakujemy wtedy na samą górę i dostajemy kartę z danej rundy. Ona to pozwala nam wstawić w miasto w danym regionie, daje nam też punkty, a na koniec pozwala nam poślubić bądź też odrzucić <laughs> ofertę księżniczki. No i dzięki temu będziemy mogli na przykład dołączyć do nas wioski wikingów. A jak już przy wikingach jesteśmy, no to mamy też walkę. Tutaj sprawdzamy, kto najwięcej zdobył tych trofei, trofeów, <laughs> a kto zdobył ich najmniej. No i osoba, która ma ich najwięcej, bierze taki znacznik wikinga i może zakryć miasto osoby, która zdobyła ich najmniej, dzięki czemu no, blokuje jej dostęp do tego miasta. Dalej będziemy też zdobywać odpowiednie tu znaczniki, punkty, w zależności ile ich żeśmy uzbierali i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie, co ważne, sprawdzamy, ile w danym mieście, ile w danym regionie jest już postawionych miast i czy jest gdzieś przewaga. Jeśli tak, no to odwracamy, jeśli liczba miast się zgadza, a jeśli ktoś ma przewagę, to taki żetonik sobie bierze. On oczywiście będzie podróżował, bo będzie mógł stracić przewagę przez to, że ktoś inny sobie miasto wzmocni, bądź przykryje na przykład komuś właśnie tą tarczą wikingów. No i jeśli nadal mamy przewagę, no to taką płytkę sobie bierzemy. No i tak rozgrywamy gierkę. Na koniec po prostu podliczymy sobie, Punkciory tutaj za nasze wpływy, za nasze karty i tak naprawdę wszystko. No, gra jest mega prosta, bardzo przyjemna. Stety, niestety od trzech osób, więc no, w dwójeczkę sobie tu nie pogramy. No i dobrze, no bo te przewagi w dwie osoby no nie miałyby większego sensu. No co fajne to to, że no dużo się to kombinuje, czuć ten taki trick-takingowy klimacik, fajne są te karty, zawsze coś zrobimy, no nie ma, że właściwie się zablokujemy i, i straciliśmy rundę. No trzeba tak naprawdę w każdym obszarze gry być, coś tam namieszać, żeby móc w ogóle gdzieś z tymi punktami się odbić, cokolwiek to zrobić. No, wykonanie ascetyczne bym powiedział. Ilustracje mogą się podobać, no nie muszą, ale w każdym razie nie o to chodzi. Chodzi o sam klimacik, o same kombinowanie, a tego w tej grze sporo i to takiego przyjemnego. Także jeśli podobają się takie klimaty wikingów, podbojów, walki o przewagi, no to Brian Boru powinien Wam się spodobać. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.